Panie Andrzeju, dziękuję Ci za dotychczasową służbę, za, no, za tą przyjacielską postawę i życzę Ci, abyś na tej emeryturze, na tej nowej drodze życia też znalazł sobie jakąś tam ścieżkę, aby można było i spotykać się ze strażakami, i również realizować swoje hobby, swoje zamiłowania. Myślę, że koledzy tutaj strażacy dobrze znają następcę, także nie muszę go za bardzo tutaj prezentować. Myślę, że każdy powinien być, sądzę, że rad z tego, że tutaj tak się złożyło, że takie są zmiany, że nikt nie przyszedł z zewnątrz, że nie będzie żadnego mieszania, bo znacie doskonale pana e, brygadiera Majewskiego, tak? Także sądzę, że będzie to taka naturalna e, wymiana kadr. Gratuluję e, również powołania na stanowisko starszego brygadiera e, Majewskiego na stanowisko komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej.
Panie komendancie, panie przewodniczący, panie starosto, koledzy strażacy, panie i panowie oficerowie, szanowni goście, przedstawiciele łukowskich mediów. Myślę, że nikogo nie pominąłem. Nie tak dawno, bo szesnaście lat temu tu w tym miejscu obejmowałem stanowisko komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie. Sytuacja była troszeczkę inna, bo mój poprzednik, brygadier Stanisław Karmowski, przechodził do Komendy Wojewódzkiej, awansował na stanowisko zastępcy komendanta wojewódzkiego. Dzisiaj te okoliczności są troszeczkę inne. Ja odchodzę ze służby, mój kolega, który szesnaście lat ze mną tutaj współpracował, będzie moim następcą. W tym dniu takim szczególnym dla mnie, bo to jest dzień szczególny dla mnie, odchodzę ze służby, przestaję być komendantem powiatowym Państwowej Straży Pożarnej, chociaż ja cały czas uważałem, że ja jestem na urzędzie komendanta powiatowego. Nie jestem komendantem, tylko jestem na urzędzie komendanta powiatowego. Podziękować wszystkim Państwu za tą współpracę, za te szesnaście lat, kiedy byłem komendantem tutaj, w tej komendzie, kiedy kierowałem no, wspaniałym zespołem ludzi, bo tak tutaj się o strażakach, którzy tu w tej komendzie pełnią służbę, chciałbym wyrazić.